A witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla raków. Proszę. A królowa buław dla raków na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zobaczymy, czy ta królowa buław jeszcze się pokaże. Dobra, wystarczy, myślę. I zobaczmy, co tutaj dla raków na wrzesień. Eee, w przeszłości rycerz miecze, teraźniejszość dwa miecze, przyszłość pięknie cesarzowa, karta rada cztery miecze, środowisko otoczenie cztery buławy, trudność siedem mieczy, jak pokonać mamy kochanków i wynik e, rada sześć, sześć mieczy. Myślę, że fajne tutaj czytanie. Do przeszłości przechodzi rycerz e, mieczy, więc może dobrze, bo no, taka raptowna energia, takie impulsywne zachowanie, e, które może mieć bardzo duże właśnie konsekwencje, e, jeżeli właśnie z taką energią wychodzimy do kogoś lub ktoś do nas, tak? To jest bardzo, też potrafi być bardzo raniąca. Oczywiście też czasami bywa bardzo pozytywna, tak? W momencie, kiedy trzeba szybko podjąć jakąś decyzję, tak? Że, że, że yy, jesteśmy postawieni właśnie w takiej sytuacji, jedziesz gdzieś, nie jedziesz, yy, jakaś propozycja yy, i trzeba coś szybko podjąć, tak? Więc ona wtedy jest jak najbardziej, tak? Czy, czy jakaś właśnie propozycja związana z pracą i, i, tu, i tu trzeba podejmować szybko takie decyzje yy, czasami. Więc wtedy ona jest bardzo fajna, ale tak to, to na co dzień to raczej no nie jest to fajna energia, więc dobrze, że ona przechodzi do przeszłości tutaj. Natomiast w teraźniejszości pokazały się dwa miecze, czyli możecie, możemy mieć tu jakieś dylematy, podjęcia, trzeba podjąć jakąś decyzję, za bardzo tutaj może właśnie nie wiemy, może serce podpowiadać co innego, umysł co innego, więc tutaj y, czasami warto też zatrzymać się, zdystansować się y, Jeżeli na przykład te emocje, szczególnie jeżeli emocje bardzo mocno działają, tak? A więc żeby też w takim, w takim czasie, kiedy jesteśmy bardzo tacy emocjonalni, nie ma tej równowagi na przykład, no to też warto tutaj zatrzymać się i po prostu uspokoić, wyciszyć. Więc czasami takie właśnie bezruch, niepodejmowanie żadnej decyzji też bywa czasami dobre, tak? Jeżeli któreś z tych emocji, czy, czy za głośno mówi właśnie, te emocje są bardzo, bardzo głośne, czy, czy właśnie ten, ten rozum, tak? Żeby na spokojnie, żeby to zrównoważyć i wtedy podjąć dopiero decyzję, tak? Żeby to też nie były, żeby to były trafne takie, że czasami lepiej się właśnie zatrzymać. Oczywiście, jeżeli jesteście w takich, w takiej równowadze, że i umysł i, i emocje są w równowadze, więc warto jest tutaj już przeanalizować daną sprawę i jednak podjąć tą decyzję, tak, żeby, żeby, żeby nie być tak w rozkroku, no chyba że świadomie chcemy oddać tą, tą sprawę biegowi takiemu, takiemu naturalnemu, tak, i po prostu, żeby świat za nas jakby zadecydował i żeby to wszystko się potoczyło, tak, ale to jeżeli właśnie no, chcemy, tak, jeżeli chcecie. Dobrze. W przyszłości pokazuje się przepiękna energia, więc myślę, że to będzie bardzo dobry czas. Wielkie arkana, więc tutaj mamy tą cesarzową, bardzo twórczą energię, mająca na oku wiele tutaj obszarów życia, więc też taki czas może właśnie też być, kiedy o siebie też potrafimy zadbać, o nasze otoczenie, o bezpieczeństwo, o komfort życia. Też taki, tak jak powiedziałam, czas twórczy, też dobry na pracę, na kreatywność, też płodna energia, też jeżeli osoby chcą właśnie zajść w, w ciążę, to też myślę, że jest to dobry czas. Tak jak mówię, wielkie arkana, więc tutaj myślę, że ta energia tak szybko nas też nie opuści. Dobrze. Karta Rada, cztery miecze, może to być jakiś czas właśnie też rekonwalescencji, też żeby może dać sobie trochę odpoczynku, jeżeli właśnie pracujecie na jakichś wysokich obrotach, Może po jakimś właśnie, jakiejś w przeszłości tutaj, może właśnie była jakaś taka wymiana zdań, która mogła być bardzo kalecząca. Może właśnie też trzeba pamiętać o tym, żeby też się zregenerować, żeby w pełni móc wejść na przykład w tą energię cesarzowej, tak? Też y, może być to podpowiedź, żeby y, właśnie troszeczkę uspokoić ten umysł, pomedytować, żeby podjąć lepiej decyzję tutaj, jeżeli chodzi o, tą, o, o te dwa miecze. A więc bardzo ładnie się tu pokazuje. Środowisko, otoczenie, cztery buławy, dużo radości, może spotkania, może będziecie wspólnie gdzieś wyjeżdżać, spotykać się. Um, może też taka stabilizacja z tą osobą nastąpić, takie, takie ułożenie się i, i taki właśnie spokój, radość, harmonia z jakąś osobą może tutaj właśnie nastąpić. Jako trudność pokazuje się tutaj siódemka mieczy. Trochę takie kombinowanie. Mamy tutaj też karta Rada Kochanków, więc to może być związane jakby bezpośrednio właśnie z jakąś relacją, gdzie są na przykład trzy osoby, trzeba dokonać wyboru. Jesteście w jakiejś na przykład trudnej sytuacji i trochę tutaj jest jakiegoś kombinowania, żeby nie... Uważajcie po prostu, jaka by to nie była sytuacja i trzeba dokonać jakiegoś wyboru, tak, żeby nie przekombinować, tak? To tutaj bym uważała, też może ta energia mówić, że, żeby uważać, bo ktoś coś tam na przykład może kombinować za naszymi plecami. Ale myślę, że, że wszystko dobrze się potoczy, że jeżeli to Wy dokonujecie tych wyborów, że to będą dobre wybory, ponieważ w wyniku czy rada mamy tutaj sześć mieczy, czyli właśnie już yy, płynięcie w tę stronę takiej stabilizacji, harmonii i spokoju, że sprawy zaczną się wyjaśniać, yy, harmonizować, że ten umysł już nie będzie właśnie pracował na jakichś wysokich obrotach, tylko wręcz odwrotnie, że tutaj w umyśle zagości spokój, cisza i, i harmonia. Być może też po właśnie jakimś trudniejszym okresie, może tej właśnie siódemki mieczy, tak? Może coś zacznie się wyjaśniać, może te decyzje, które będziecie Wy podejmować, czy ta druga strona e, w tej sytuacji będzie, mo-, może po prostu prowadzić do, do spokoju, tak? Do spokoju, do prostowania drogi. Więc tutaj bardzo fajnie. No może do tej siódemki mieczy jeszcze coś tutaj Wam dobiorę. Dobra, dla raków. Rydwan. A mamy tutaj rydwan, czyli też właśnie taka energia e, spójności wewnętrznej. E, mm, więc to jest tutaj, myślę, że istotne, e, żeby właśnie nie przekombinować, e, żeby też e, nie dać się po, po, e, też nikomu e, jakby e, zrobić w tak zwanego konia, tak, żeby, żeby po prostu mieć tą spójność wewnętrzną. Ta, myślę, że ta czwórka mieczy też będzie pomagała, żeby dać sobie ten czas na harmonię. Ale to są też wielkie arkana, więc myślę, że tutaj jakieś ważne tematy mogą być właśnie związane z jakimiś wyborami, tak? Więc tutaj myślę, żeby to wszystko się prostowało, też trzeba mieć taką wewnętrzną spójność i taką integrację. Ale myślę, że to wszystko uda się zrealizować, ponieważ ta szóstka tutaj mieczy pokazała się, że będziecie na te spokojniejsze wody już przechodzić, omijać problemy. Więc bardzo, bardzo fajne tutaj pokazało się dla Was czytanie. Sporo tych wielkich arkan i to jeszcze takich energii fajnych, które też właśnie mówią o twórczości, o rozwoju, o wyborach, więc myślę, że w przyszłości będą miały bardzo duże, mogą mieć znaczenie i mogą e, zmienić jakby bieg też e, mm, waszego życia, tak, że tutaj może się dużo zadziać. Dobrze. Tak wygląda czytanie dla raków na wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!